Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie e-biblioteczki Małej Wsi, czyli serii, w której przybliżam posiadane przeze mnie elektroniczne R P G-owe produkty. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam niewielki i mało znany moduł, który znalazłem przypadkiem wertując Drive-Thru R P G, ale nie ma co przedłużać, zaczynamy. Tomb of the Frost Walker to przygoda autorstwa Nicholasa Zachary'ego Browna, wydana w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku pod szyldem Five Cataclysms. Nicholas pracował samodzielnie, więc odpowiada za całe wykonanie modułu, włącznie z jego szatą graficzną i składem. Przygoda zamyka się w dwunastu stronach dopasowanych do formatu A cztery. Tekst ułożono w dwóch kolumnach, a wnętrze jest w pełni czarno-białe. Prawdę mówiąc, nie ma tu żadnej ilustracji poza zamarzniętą twarzą na karcie tytułowej. Jeśli chodzi o prezentację graficzną, to mamy tu do czynienia z podejściem zrób to sam. To po prostu sformatowany i poukładany tekst, nic więcej. Jeśli więc liczycie na jakiekolwiek wrażenia estetyczne, to ich tu nie znajdziecie. To powiedziawszy, Tomb of the Frost Walker jest czytelny, zrozumiały, chociaż momentami brak jest przestrzeni między kolejnymi paragrafami tekstu. I będę szczery, że to chyba tyle w kwestii wykonania. To poziom D I Y w dobrym tego słowa znaczeniu. Chociaż pewnie mógłbym jeszcze powiedzieć, że znajduje się tutaj mapka podziemi, ale jest ona moim zdaniem po prostu przyzwoita i robi robotę. Ale dobra, tak jak wspominałem, Tomb of the Frost Walker to moduł. Ten produkt napisano pod autorski zestaw zasad Nicholasa Browna, czyli Five Cataclysms, ale jest to zwyczajnie kolejna iteracja oldschoolowego D and D, więc spokojnie możecie używać tej przygody z dowolnym staroszkolnym dedekoidem, jak White Box, Swords and Wizardry, Old School Essentials, Labyrinth Lord, Lamentations of the Flame Princess i tak dalej, i tak dalej. Warto też dodać, że ta przygoda ma dość trudne potwory w środku, ale nie znajdziecie tutaj sugerowanego poziomu postaci graczy. Jeśli więc wiecie, że wasi gracze będą mieć ochotę czasem zawalczyć z którymś z przeciwników znajdujących się wewnątrz, to sugerowałbym drugi albo trzeci poziom postaci. Jeśli chodzi o sam moduł, to mamy tu do czynienia z klasycznym i starym jak świat motywem grobowca. Tomb of the Frost Walker to loch, w którym zaklęty w sarkofagu leży wiedźmi lodowy król, władca tytułowych Frostwalkerów. To potężna istota, której uwolnienie może mieć bardzo poważne konsekwencje, które w znacznym stopniu mogą wpłynąć na świat rozgrywki. Ale dobra, pozwólcie, że teraz pokrótce przedstawię Wam treść tego produktu. Już na początku wita nas krótki tekst pisany w formie klimatycznego wstępu. Według tych kilku zdań grobowiec ma znajdować się w jaskini na szczycie góry wiecznie spowitej mrozem. Legenda głosi o tym, że zamknięto tam pradawne zło, którego celem było pokrycie całego świata lodem. I wiem, co pewnie teraz kilku oglądających sobie myśli. Ta przygoda będzie zrzynką z Death Frost Doom, prawda? A autor zerżnął właśnie tekst Zacka Smitha, który wprowadza nas w D F D.
I moja odpowiedź na ten zarzut brzmi i tak, i nie. Tak, ewidentnie zerżnął pomysł ze złą lodową górą, tajemnym złem zaklętym w jaskini oraz próbą parafrazowania klimatycznego opisu Zacka Smitha. Natomiast powiem nie w kwestii tego, że Tomb of the Frost Walker jest po prostu inną przygodą w zupełnie innym klimacie oraz o kompletnie innym stylu rozgrywki niż Death Frost Doom. Ale okej, lecimy dalej. Zaraz po tym wstępie otrzymujemy również informację o tym, jak można zachęcić graczy do wyruszenia do tego przerażającego miejsca. I powiem wam, że to chyba jeden z najgłupszych haczyków, który w życiu czytałem i mam wrażenie, a przynajmniej nadzieję, że to jest trolling. Ale posłuchajcie sami. Otóż lokalny władca szuka śmiałków, którzy udadzą się do jaskini. Powodem jest fakt, że mroźny wiatr, który wydobywa się stamtąd, niszczy jego uprawy tytoniu znajdujące się na polach u stóp góry. Jeżeli bohaterowie powstrzymają źródło wiatru, w nagrodę otrzymają dwadzieścia tysięcy sztuk złota i ognisty miecz plus jeden. Mam nadzieję, że ci, którzy myśleli, że to będzie przygoda w stylu Death Frost Doom, właśnie ostatecznie rozwiali swoje wątpliwości. To powiedziawszy, jeśli nie chcecie używać tej fantastycznej zahaczki, to musicie sami wymyśleć sobie motywację, dla której gracze mieliby zechcieć wyruszyć do tego przeklętego miejsca. Ale idziemy dalej i następnie trafiamy na mapę kompleksu, która pokazuje nam, że mamy do czynienia z niewielkimi podziemiami składającymi się z szesnastu pomieszczeń. Na kolejnej stronie otrzymujemy przydatne informacje mówiące o tym, co oznaczają skróty stosowane w dalszych częściach tekstu i jak należy je rozumieć. Świetną i godną pochwały sekcją jest rubryczka z pomocami do konwersji zasad Five Cataclysms na klasyczne dedekoidy. Trafimy tu również na przypomnienie, że ta przygoda zakłada przyznawanie punktów doświadczenia za zdobyte złoto. No i dalej przechodzimy do normalnego opisu pomieszczeń oraz ich zawartości. Grobowiec jest wypełniony różnego rodzaju potworami, które kojarzą nam się z zimnem czy lodem. Trafimy tutaj między innymi na lodowe strzygi, zamarznięte gule, wielkie dłonie z lodu czy po prostu yeti. Jeśli chodzi o wyzwania, które stawiają nam podziemia, to podzieliłbym je na dwie kategorie. Pierwsza to wyzwania bojowe. Chociaż autor zaznacza, że Tomb of the Frost Walker to moduł niekoniecznie promujący podejście bojowe, to mimo wszystko całkiem sporo wyzwań tutaj wiąże się z pokonaniem czegoś. Pomieszczenie numer siedem ma zagadkę, której rozwiązanie będzie wymagało poradzenia sobie z całkiem sporą ilością zamarzniętych guli. W pomieszczeniu numer pięć potencjalnie możemy zetrzeć się z wielkim zagrożeniem w postaci chmary lodowych upiorów. W pomieszczeniu numer sześć znowu mamy do czynienia z sytuacją, która może doprowadzić do walki. Przed wejściem do komnaty z sarkofagiem na schodach śpi młode yeti, a w pomieszczeniu numer dziesięć znajdują się zamarznięte szkielety, które zaatakują nas, jeśli zechcemy przeczytać ich imiona.
No i jeśli dodamy do tego losowe spotkania i wędrujące po tym lochu potwory, to myślę, że śmiało można powiedzieć, że większość wyzwań tutaj będzie związana z tym, czy uda nam się pokonać jakiegoś przeciwnika. Jasne, nie musimy tego robić w otwartej walce, to może być sposób, taktyka, zasadzka, cokolwiek. Nie zmienia to faktu, że jak na O S R-owy moduł mamy tu nadzwyczaj dużo zagrożenia bojowego. Druga kategoria wyzwań, z którymi będziemy mieć do czynienia w tym lochu, to zagadki. I nie mówię tutaj o zagadkach dosłownie, a na przykład o zebraniu trzech rozsianych po podziemiach klejnotów, które następnie otworzą nam drogę do ukrytego skarbca. Na przykład zagadka z misą krwi i płaskorzeźbą pozwoli nam poznać ukryte przejście i tak dalej, i tak dalej. Czasem oba rodzaje wyzwań łączą się, jak na przykład w pomieszczeniu z ołtarzem. Bardzo fajną opcją, którą oferuje nam ten moduł, jest możliwość przemiany bohatera gracza w lodową istotę, co nie tylko da postaci nowy wachlarz możliwości oraz wad, ale również pozwoli na dostanie się do ukrytego bogactwa w sali z twarzą lodowego giganta. Jeszcze ciekawiej zrobi się, gdy drużyna złamie pieczęci i obudzi lodowego króla, który może kontrolować każdego bohatera przemienionego w lodową istotę. Ale dobra, nie będę wam opowiadał całości tego krótkiego modułu, więc teraz kilka słów mojego podsumowania. Natrafiłem na Tomb of the Frost Walker przypadkiem, gdy parę lat temu klikałem w kolejne polecane mi moduły na Drive Thru R P G. Byłem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co przeczytałem i przede wszystkim nietypowym stylem designu podziemi, w których aktywne wyzwania są jedynie bojowymi starciami, a pasywne wyzwania to zagadki. Ten niewielki dungeon ma bardzo klasyczny feeling, który sprawia, że nie musimy zbytnio głowić się nad jego strukturą czy wiodącym motywem. Ten brak swoistego charakteru może być dla kogoś minusem, ale dla mnie akurat był zdecydowanie plusem, ponieważ niesamowicie łatwo było mi wkleić ten dungeon do swojej kampanii. I to jest niewątpliwie wielka zaleta, ponieważ Tomb of the Frost Walker jest bardzo uniwersalny w swojej tematyce i designie, dzięki czemu sprawdzi się naprawdę w wielu rozgrywkach i przy bardzo różnych stołach. Ten loch daje nam również dużo miejsca na dodawanie własnych motywów i dopasowywanie go do naszego stołu bez większych problemów. Ta plastyczność to również coś, co zachęciło mnie do tego, by skorzystać z modułu. Coś, co doceniłem dopiero po rozegraniu Tomb of the Frost Walker, to również bardzo dobrze zaprojektowany rozkład pomieszczeń, który tworzy pętle komunikacyjne między konkretnymi punktami oraz mimo niewielkich rozmiarów daje graczom możliwość podejmowania decyzji na temat tego, gdzie postawić następne kroki. No i nie będę ukrywał, że swego rodzaju prostota wyzwań, czyli zagadki i starcia, były dla nas miłą odskocznią i powrotem do bardziej klasycznego D and D.
Jeśli chodzi o minusy, to z pewnością komuś może nie spodobać się fakt, że walki oraz potencjalne pułapki powodują w nas jedynie utratę punktów życia. Nie trafimy tu na wymyślne klątwy czy osłabianie postaci. Tomb of the Frost Walker jest pod tym kątem prosty jak budowa cepa. Posąg na schodach jest pułapką, strzela promieniem i zadaje obrażenia. Podobnie jest z mieczem, który należy przekręcić w pomieszczeniu numer pięć. I wiem, że często mówię, że płacenie H P kami lochu to designerska porażka, ale tutaj zagrożenia nie wymagają od nas okupu z H P ków, a po prostu ze względu na ilość potencjalnych obrażeń grozi nam śmierć postaci, jeśli nie znajdziemy na te pułapki sposobu. Kolejnym minusem jest moim zdaniem kumulowanie skarbu w dwóch miejscach. Z tego powodu, jeśli gracze nie odkryją ukrytego skarbca lub nie znajdą sposobu na podejście do ziejącej zimnem twarzy lodowego giganta, to prawdopodobnie wyjdą z grobowca bez zdobyczy w postaci kosztowności, a co za tym idzie, bez punktów doświadczenia. Rozumiem, że to niewielkie podziemia i możliwości rozłożenia skarbu są ograniczone, ale kumulując go tylko w dwóch punktach zniechęcamy graczy do eksplorowania kompleksu. No i ostatnią wadą, którą warto wspomnieć, jest fakt, że Tomb of the Frost Walker nie ma czegoś, co nadaje tempo rozgrywce. Brak tutaj swego rodzaju metronomu, który sprawiłby, że tempo rozgrywki można regulować lub chociaż nadawać mu stałą wartość. Jasne, mamy tu tabelę losowych spotkań, ale z racji faktu, że nie dzieje się tu nic konkretnego, to bohaterowie gracze po prostu wałęsają się po kompleksie, zwalczając lub omijając kolejnych przeciwników. Ten metronom, o którym mówiłem, to coś, co sami będziemy musieli sobie stworzyć i o czym pewnie opowiem wam trochę, gdy zrobię postscriptum do tej przygody. W każdym razie, jeśli jesteście zainteresowani kupnem tego modułu i przekonaniu się o tym, co skrywa lodowy grobowiec, to na dzień dzisiejszy, czyli czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, wersja P D F kosztuje pięć dolarów na Drive-Thru R P G. No ale dobra, to by chyba było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o wideo i jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to dajcie łapkę w dół. Pamiętajcie, że Mała Wieś jest również na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!